Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek z Europki. W tym odcinku atakujemy sobie na północ na pewno, a zapewne również znowu w Mameluków się wbijemy. I co dalej, to się zobaczy, bo tak na serio jestem coraz bardziej ograniczany i z tego powodu chciałem w Mamelukach bić tutaj do Szamaru, żeby z Szamaru, nie jest wasalem Mameluku, więc tak czy siak będzie trzeba się przez Szamar przebić. A z Medyną mam sojusz, ale ten sojusz teraz taki trochę mniej użyteczny się wydaje, jak już nam się coś udało. No ale zobaczymy wszystko, jak to jeszcze pójdzie. Mamy sobie claima na... A właśnie, muszę zrobić sobie w ogóle dyplomatę wolnego. Mamy claima i na Georgię, mamy claima, znaczy na Lomsję dokładnie, na Gurię, mam claima na Adykę. Polepszam relacje z Osmanami, bo troszkę mi podpadły. I podbudowałem sobie teraz z Osmanami do 50. Osmanie mają akurat trusa, więc to jest idealny moment, żeby po prostu tu zorganizować jakąś wojnę i żeby mnie dalej wykierowali. Bierzemy sobie Gazimoków do wojny, gdyż why not? I sobie pójdziemy właśnie w stronę dalej Gruzji. Jeszcze tylko jedną rzecz się upewnię. Czy mamy tutaj state'a? Nie mamy state'a. To pomimo, że nie mamy... Znaczy nie, dalej tego state'a nie okoruję, ale chcę go zrobić. Muszę sobie stabilność podbić, to jest pewne. Mój władca zmarł i ten super dziedzic wszedł na tron. 18-latek, 554. Boli mnie to trade efficiency minus 10% niestety. Co tyle na razie z trade'a jeszcze nie zarabiamy, żeby to bolało nas w wielkości kilku dukatów, ale jakoś dukat rocznie niestety z tego tracimy. Ale wracając, wypowiedzmy w końcu tą wojnę. Medyna Karakunu się nie dołączą, Karakunu jest w ogromnym depcie. Nawet nie wiem, czy trzymać ten sojusz z Karakunu, on jest bardziej taki... O, mają 9000 na całe... 9000 na całe państwo, dobra, nie ma sensu trzymać. Udało mi się wygrać z tym Ajamem, ja im pomogłem troszkę. Podbudujmy ewentualnie Spend to Trust, żeby podbić trusta z nimi. Ale tak to no, niszczymy ten sojusz w cholerę. Czemu nie mogę tutaj ruszyć? Don't have military access, to co, nie dołączają się? A oni nie są sojusznikiem. Oni nie mają sojuszy. A mam jeszcze trusa z nimi rok, więc akurat zajmiemy się Georgią najpierw, a później ładnie na Imerti rzucimy. Myślałem, że to będzie... Myślałem, że oni mają sojusz, to nie wiem, czemu tak myślałem. O! Nie włączyli fortu! Nie włączyli fortu! Idealnie się wbiłem! Dammit! Ej, to po cholerę mi ci Osmania, tylko straciłem punkciki. Kirkazja pójdzie przecież od nich. Dammit! Co do idei, wybrałem sobie quality. Myślałem nad administracyjnymi, ale administracyjne wezmę sobie po prostu następne. Z tego powodu, że obecnie mam problemy z punktami administracyjnymi. W sumie mam z nimi problemy od początku. Teraz jak ten władca się pojawił, to trochę to pójdzie w górę, co prawda. A w sumie mógłbym kogoś insultować na score for insult i byłoby wtedy spoko, bo bym jeszcze jeden punkcik dostawał. Ale właśnie mam problemy z tymi punktami.
I nie najlepszym pomysłem byłoby właśnie iść teraz w administrację, gdyż z technologii mamy jeszcze problemy. Tu jesteśmy do tyłu z technologią. A właśnie z militarnymi byłem z punktami do przodu i uznałem, że sobie je wezmę. Poza tym się oczywiście jak najbardziej przydadzą. O, przybyli Osmanie z pomocą już, żeby oblegać. No i po wojnie z Georgią tak sobie podzieliłem tereny. Gazimucy zyskali jedną prowincję od Kirkazji. Miałem dylemat, czy dać tutaj to Krymowi i Osmanom. Plus byłby taki, że jakbym zajął Imertię, to mielibyśmy taki bezpośredni dostęp tutaj, taki sojusz, miałby dostęp w te miejsca. A tak na serio na razie Osmanie w ogóle... A, Karakunu nie mam w ogóle sojuszu, okej. A, bo zerwałem, dobra. <laughs> Pamięć złotej rybki. I myślałem, że to dać, ale uznałem, że nie, że sam sobie to kiedyś wezmę. Zaraz ruszymy się na Imertię, tylko mały dylemat mam, ponieważ mam dosyć sporą agresywną w okolicy, chociaż tak na serio żadne ważne państwo, Georgia, Imerti, Kirkazja, to te trzy państewka, którymi mam agresywną. I druga sprawa, muszę mieć punkciki administracyjne, żeby to okorować. Dlatego nie wiem, czy poczekamy z tym korowaniem, czy nie. Albo wiecie co? Zaatakujemy od razu. Oni nie mają żadnych sojuszy, więc nie muszę żadnych Osmanów wzywać. Nie dołączyliby się co prawda, ale kij z tym. Dogonimy ich w góry. Tutaj zrobię sobie kora i jako, że... Bo to są jakieś claimy, czy tam prowincje Imerti, które oni uważają może za swoje. No i po prostu nie ma co tutaj robić korów. Zrobię tutaj, ponieważ nie mają tego claimowanego, ponieważ nie wiem, czy tutaj by się kor w ogóle zrobił. A tak by the way w ogóle wywalę przynajmniej jeden fort, bo za dużo po prostu fortów w tej okolicy. No kurczę, no nie mogę pozbyć się tego wojska Imerti. Lata i lata. I jeszcze bunt mi tutaj wyskoczył. Dammit. Dobrze, że mam fort. Teraz by się przydali jednak Osmanie w wojnie, ponieważ mogliby się pozbyć tego buntu. Tego nie zauważyłem, że się robił. Ważny moment. Udało mi się zająć Imertię w końcu. Szybciej niż oni zajęli Kars. Co z tego, że Imertię zacząłem oblegać wcześniej, ma tylko jeden poziom fortu. To i tak jest sukces, bo to jest kuźwa bot. Więc w takim razie idziemy tego zaatakować i udało się. Nam -2 zrobiło swoje. Jeżeli tylko złapiemy tu Imertię i tak na serio będziemy mogli ich anektować. Ponieważ już wszystko porobione. Tutaj podbijane prowincje. Akurat w międzyczasie uzbierały się punkciki na korowanie, więc jest spoko. Jakoś z buntami sobie poradziłem, ale goddammit, teraz tracę troszkę pieniążków. I po wojnie. Na pewno weźmiemy, weźmiemy sobie chyba wszystko, jak tak wygląda z koalicją. Te trzy państwa, to jest nic. Dem, Osmanie na niezłą wojnę idą i chętnie im pomogę. Z jednej strony why not? A, zapomniałem, że mam darmowe war taxi, ja tego nie biorę w ogóle. Z jednej strony niby why not? Mogę tam żadna Genuę sobie skoczyć, jeżeli będę miał przemarsz. O, to, że Kirkaza raczej nie da mi przemarszu po tej wojnie i potem, że im prowincję zabrałem. Chyba że polepszę sobie relacje.
Poza tym zawsze jakieś faworki dostaniemy za to. No i wojna została zakończona. Tutaj Osmanie podbijali Albanię, zajęli sobie część Genui tutaj, Krym dostali wciry obecnie od Tribesów. A my zajmiemy się Mamelukami, którzy obecnie walczą z Medyną. Ja zerwałem się z Medyną, gdyż widziałem, że to się szykuje. Ale w takim razie zaatakujemy ich od pleców i mam 3 claimy. Weźmiemy sobie na ten Tarab al-Sham, bo forcik. A jak zdobędziemy już forcik, to łatwiej będzie go utrzymać. I wzywamy oczywiście Osmanów. Najlepiej to zrobić jak najszybciej, zanim Osmani nie zaczną trenować swojego wojska. I tak dalej, i tak dalej. Karakunlu w ogóle nas ostrzegło. Z powodu deptów nie dołączyli się do tej wojny. I mają też trusa pięcioletniego z Mamelukami i pewnie trochę tam dyplomatyczna reputacja spadła, czy jakieś inne trusty, więc jest dla nas bardzo dobrze. Dostaliśmy troszkę faworków z Osmanami za tą walkę, za tą wojnę, co prowadzili. I jak skończymy Mameluków i nie będzie nasza kondycja wyglądała źle i finansowa, i militarna, ponieważ mamy mało manpowera, bo cały czas prowadzimy praktycznie wojnę na lewo i prawo, to zaatakujemy sobie właśnie Karakunlu. Posiadam na nich permanent claimant, teraz zrobię sobie jeszcze kolejnego, a może nawet dwa, bo mnie kurde stać, a jednak nie stać, potrzebuję 40, a mi spada, więc kij z tym. No i lecimy na Mameluków. Demyt! Mamelucy, Osmanie, dają mi subsydia w wysokości prawie 7 dukatów przez najbliższe 20 lat. Co? W ogóle trzymam się z technologią. A, zapomniałem sobie zrobić artylerii, demyt. Już artylerię mam odblokowaną. Jestem technologią militarną przynajmniej. Trzymam poziom, chociaż <laughs> Osmani trzymają poziom jeszcze lepiej. No dobrze ich mieć po swojej stronie. Mamelucy na szczęście nie mają 8 poziomu. O nie, Dithmarschen akceptowało ofertę, żeby zostać wolnym miastem. Zawiodłem się, Dithmarschen, na twoich ambicjach. Ty już tutaj powinieneś mieć zajęte pół północno-zachodnich Niemiec. Demyt. Osmanie tym razem porządnymi siłami wbijają się w Cypr. Nie to co ostatnio 9000. To trochę smutek, ponieważ no nie skupił się na Mamelukach tym wojskiem, ale 36 tysięcy mają tutaj, więc to nie jest jakiś wielki problem, tak na serio. Medyna niestety została zanektowana kompletnie przez Mameluków. I to oznacza, że zaraz skupią się całym wojskiem na mnie. To oznacza, że mogę zostać kompletnie zjedzony te moje kochane 14 tysięcy wojska. Goddammit. Dobra, biegną Osmanie. Biegną. Biegną. Dobiegną. Dobiegną. Dobiegli. Świetnie.
Jeszcze Krym przybiegł i mają boosty do ataku na tych terenach. Zarąbiście, uratowali mi dupę. A teraz ja się cofam, powodzenia Osmani. A nie, bo muszę zyskać tereny na wschód, zapomniałem. Aj, teraz nie mam jak się tutaj dostać w ogóle, bo nie ma tutaj żadnego szamaru, ani żadnej Medyny. Ała, nie no, musiał teraz lecieć tutaj na Półwysep Arabski, żeby przez całe te pustynie Mameluków. Osmanie zajęli już stolicę Mameluków, znaczy ja zająłem, no widzicie, okupowane przez Hisn Kayfę, więc udało mi się zająć stolicę Mameluków. Moje główne siły tak na serio sobie chodzą po prowincjach, które ma zająć Osman później i po prostu je łupią na lewo i prawo, bo why not? No, ewentualnie później zwrócimy się bardziej w Mameluków. Jest właśnie wielki plus, chociaż widzę chyba, że im się manpower powoli kończy. Jest wielki plus tego, że zajęli stolicę, ponieważ niedługo Mamelucy powinni wybuchnąć i tyle będzie z tego wspaniałego, wielkiego państwa. Kurczę, Osmani desantują się co wojna ten zasrany Cypr, wysyłając teraz, no wysłali 20 tysięcy wojska, a nie chcą go w pokoju. A ja sobie wezmę dosyć sporo prowincji akurat, gdyż ta koalicja Kirkazja i Mamelucy to nie jest dla mnie żaden problem. To tam mi jacyś Mamelucy mogą pogrozić. Ewentualnie jeszcze dalej wezmę i pójdę bardziej w tą pustynię. Gdyż why not? Coś nowego? Nie, nie ma żadnych problemów. Chociaż bez tej prowincji mogę, później ją wezmę. I w takim razie, albo nawet bez tego, bo to jest biedna prowincja, biedne prowincje. Już sobie agresywną trochę zaoszczędzę, ale wezmę sobie dzięki temu dużo pieniążków, war repsy, bo dużo pieniążków zgarną niestety Osmanie tradycyjnie. Bo ja zgarnę jedynie znowu 10%, Osmanie znowu 90%, więc ja dostanę z tego ze 100 dukatów, oni dostaną masę, więc war repsy się przydadzą, gdyż war repsy ja dostanę akurat. I jest wyśmienicie, oni zyskali te tereny, ja zyskałem te tereny, state'ami ładnie się podzieliliśmy, chociaż ja bym chciał Erzikan, byłoby wtedy bardzo miło. Jakby mi sprzedali tą prowincję, chętnie bym ją kupił, no, nawet za całkiem spore pieniądze, które oni sami mi dają. I mamy kolejną grupę idei, gdzie ja chciałbym wziąć administracyjne, ale są problemy z punktami administracyjnymi u mnie, więc jeszcze nie wiem, co wezmę, pomyślę, ale zaraz idziemy sobie na Karakunlu. <coughs> Pierdolę, zjebałem. Wziąłem sobie technologię administracyjną i nie mam teraz punktów na korowanie. To sobie poczekamy z wojną z Karakunlu niestety. Czas na wojnę z Karakunlu. Jest to praktycznie najlepszy moment, gdzie możemy to zrobić, ponieważ Osmanie mają bunt akurat na wschodzie, Shiitów. Z tego powodu byli zmuszeni zmobilizować całe wojsko i praktycznie to całe wojsko idzie im gdzieś na wschód, co nie? Tutaj do Teke, oni tutaj. Skończyli akurat wojnę, no i się dołączą. Plus oprócz Karakunlu dołączy się Ajam.
Któremu wcześniej pomogliśmy, czy nie pomogliśmy właśnie. Pomogliśmy Karakunlu, żeby Aja dostał wciry. Dlatego zaatakujemy teraz na przykład na Mosul. Plus jest początek miesiąca, co oznacza, że jest szansa, że Karakunlu nie ma włączonych fortów. Czyli jest szansa, że wejdziemy do Mosulu i po prostu go zajmiemy, tak jak zajęliśmy raz forcik chyba w Georgii, czy gdzie to było. I mieli włączony. No niestety, to akurat nie udało nam się tej części wymanewrować. Bo jesteśmy bardzo blisko właśnie do... O, możemy nawet Golden Era, bo zrobiliśmy Embrace Renaissance. W sumie zastanawiam się, czy to zrobić, ponieważ to daje niezłe boosty, morale armii szczególnie, All Power Cost też spoko, bośmy się rozwijali. Absolutem to pół biedy i Goods Produce Modifier to też spoko, bo zwiększy nam ekonomię. No, nasza ekonomia bazuje na War Repsach częściowo. Subsydie Osmanie już tam wcześniej wycofali, jednak nie trzymali ich 20 lat. O, i widzicie, jaka piękna sytuacja, akurat poszli. A Ajam zbiera pierwsze ciry i to Ajam nie włączył fortu na wojnę, a nie Karakunlu. O, to świetnie, cudownie. To jednak mogłem zaatakować pod koniec miesiąca. Najlepsze w tej wojnie jest to, że Osmanie praktycznie nic po niej nie oczekują. Wszystko, co wezmą, oddają mi. Nie ma tak jak tutaj, że wzięli sobie nagle tak z dupy Sajdę i nie chcieli jej oddać, a Cypr to już jak najchętniej oczywiście. W ogóle Cypr został w końcu wchłonięty przez Mameluków. I troszkę tutaj od południa partykularyści ich biją. Partykularyści to w ogóle jest taki XD bunt, ponieważ <clears throat> to jest rodzaj ludzi, którzy chcą chyba po prostu przywileje z tego co pamiętam. Bo kiedyś czytałem, co to są partykularyści, tak na początku właśnie EU4 wychodziło, czyli 6-7 lat temu. Dlatego jeżeli to nie jest prawda, więc to sorki, ale z tego co pamiętam, to były właśnie coś w rodzaju ludzi, którzy chcą własne przywileje i tak na serio to tylko zaszkodzi państwu i tym podobne. Walczymy... O, ale ich zjedli! Dammit, Osmanie w ogóle mają złotą erę, więc lepiej ich na razie nie dotykać. Złota era chyba 50 lat trwa, co nie? No, dokładnie. Polacy taką złotą erę mieli na początku XVI wieku, a później było tylko gorzej. To ciekawe, podczas tego złotego wieku, jak tam nauczycielki na historii mówią, jaki to był piękny czas, to był gówno czas dla Polski, bo <clears throat> wtedy Polska właśnie, wtedy Litwini potracili masę terenów na wschodzie i z tego powodu Moskwa tak na serio wzrosła. To dlatego, że Polacy nie umieli wtedy walczyć z Moskalami. Potrafić walczyć dopiero umiał nawet nie Zygmunt III Waza, tylko Żółkiewski, który się wtedy wpierdzielił w Moskali. A później tak na serio mieliśmy problemy z walką z Moskwą. Chyba żadnej wojny nie wygraliśmy później, z tego co pamiętam.
I następnie pierwsza wygrana wojna z Rosjanami była dopiero za Piłsudskiego, czy za Piłsudskiego, no. I tutaj wiele osób zawsze ma problem, czy to Piłsudski, czy to Rokossowski, czy jak się nazywał ten generał, czy trzeba brać Witosę, bo wtedy rządził i on tak na serio zorganizował wojsko polskie i tak, i wiele, wiele jest tego. Dlatego bez wnikania w to, oczywiście sami możecie napisać, jak uważacie, ale bez wnikania ode mnie po prostu dopiero w bitwie pod Warszawą okazało się, że jednak udało się Rosjan pobić, co się nie udało od kilkuset lat. O, mieliśmy w ogóle misję NATO, nawet nie wiedziałem. Reconquer Aleppo. To już Aleppo zająłem wcześniej niż to od Karakunlu. 20 Army Tradition, 15 prestiżu, a z tego co ja w ogóle zyskałem? 15 prestiżu. No i niby <laughs> misje już mam zakończone te pod nasze państwo, ale musimy zająć jeszcze masę, masę prowincji, żeby ukończyć achievement. Osmanie w końcu są w wojnie, która może ich niestety bardzo zaboleć, ponieważ powiedzieli wojnę Genui, a po stronie Genui opowiedziała się między innymi Francja. Jakby nie mogli tej jednej prowincji, pewnie o którą walczą, wziąć w poprzednim pokoju, nawet odpuszczając sobie jakieś inne rzeczy, które wzięli. Mogli to po prostu odpuścić albo wziąć, a teraz nie, teraz to muszą walczyć z Francuzami. Dlatego wojna będzie silna, potężna, a Austria, znając życie, da każdemu prawo przemarszu. My pomożemy Osmanom tak bardzo, jak jesteśmy w stanie. A wiecie, nasze możliwości to w zależności od sytuacji są albo ogromne, bo jesteśmy jednak potężną Hisn Kayfą, albo nie są najlepsze. A właśnie, jeszcze za darmo mogę brać Raise War Taxes, to muszę pamiętać, bo era się nie skończyła. O, biliśmy się dzielnie w Salzburg, idzie nas 10 tysięcy Austriaków. My nie, Francuzów, my nie mamy słabego wojska, -2, bo -2. Ale zrektowaliśmy ich kompletnie. Idzie na nas więcej teraz Francuzów. I teraz, jeżeli Osmanie nie przyjdą w czas, to my jesteśmy zrektowani. I niestety nie przyszli w czas i musimy się wycofać. Ale mam teraz wytłumaczenie, dlaczego nie mam mnie na froncie. W ogóle Tunezja zaatakowała porządnie Mameluków i zajęła im nawet Aleksandrię. Nie, że podeszła, tylko zajęła. Damn it, ale oni teraz stracili. Ale będą musieli się z Tunezją bić pewnie, żeby ten bogaty state zdobyć. Ponieważ tam jak dacie handel na ten state i zbijecie całą autonomię, to on jest taki bogaty, tak, pieniądze dający. A tutaj dostają niestety Osmani trochę wciry, bo źle się rzucają wojskiem na wroga. Nasza strona straciła już w ogóle 90 tysięcy wojska, co jest tragicznie wielką liczbą. I ja nie wiem, czy będziemy w stanie poradzić mamelukami. Dobra, nieważne, jak oni tego buntu jeszcze nie pokonali, co na dezercie im po prostu mają tutaj. I tutaj są podbijani przez Makurię, chyba że oblegają im stolicę. Nie. Więc to jest XD ze strony Mameluków i my po prostu... W ogóle zobaczmy Mameluków w Leżerze. Mamluks to jest. 14 tysięcy wojska. Czekaj, jeszcze ile manpowera? Mamluks.
Niecałe 7 tysięcy. W ogóle na najemnikach lecą teraz, więc pieniędzmi to oni na pewno nie szastają. Chociaż pewnie weźmie się trochę od nich hajsu, które na loany mogą wykorzystać. O! 113 tysięcy na 178 tysięcy. W wojnie o... Co w ogóle tutaj się skończyło? No zajęli tą prowincję, bo wygraliśmy. No I will renounce their claim on Keft and Sakis. To pozbyli się jeszcze dwóch claimów i trochę hajsu. Z tego powodu dostajemy 40 faworków, ale z tego powodu warto było poświęcić 300 tysięcy ludzi w tej wojnie. No po stronie państw katolickich może tak, ale patrząc po Osmanach, no niekoniecznie. Ale musimy się szybko rzucić na Mameluków, ponieważ wszyscy szarpią tych Mameluków, to my też powinniśmy ich trochę poszarpać. Osmanie chcą prowincję, sam powinienem dać sobie rady. Ciekawe, czy sobie właśnie strzeliłem w kolano. Cyk. O, Nobelci się Mamelukom pojawili, aż 27 tysięcy. Jak do niej nie podejdą, to będzie bardzo dobrze. A tak, to niech sobie nawet odbijają te prowincje moje. Taki najlepszy trik, żeby w tym przypadku ugrać jak najwięcej, to jest nawet jak oni by to wszystko zajęli. No, odpuszczając, że pójdą na mnie, ponieważ ja wtedy dostanę kompletny wpierdziel. Ale żeby wszystko zajęli tutaj naokoło, to my po prostu szybko odchodzimy, odbijamy te prowincje i bierzemy od Mameluków co chcemy. Ja już oni mnie teraz trochę straszą. Dobra, zaraz spróbuję Damaszek uratować. I Osmanie idą tutaj mi pomóc, świetnie. No, nauczyłem się trochę triggerować AI, gdzie ma iść. I dzięki temu jakoś to leci. Ale jak ja mam problem? Nawet ja mam piechotę i mam artylerię, ja nie mam tutaj w ogóle konnica ani nic. Ja praktycznie wojska nie mam, jestem do tyłu w cholerę pieniędzy. Znaczy manpowera. Jeszcze ktoś sobie przyjechał pod oknem, dlatego po skończeniu tej wojny skończymy odcinek, to będzie długa przerwa po prostu. Bo będę musiał odbudować sobie manpower. Dobra, w tym momencie kończymy wojnę. Weźmiemy sobie jakieś tutaj ładne prowincje w pokoju, jakieś ładne state'y. Nawet nachapmy się tego od cholery, szczerze mówiąc, ponieważ najzwyczajniej w świecie będę miał długą przerwę przecież w wojnach, więc można brać dużo. Bardzo duża agresywna ekspansja. Ale będziemy mieli długi, długi pokój, dlatego nie widzę w tym jakiegoś wielkiego problemu. Zastanawiam się, czy bardziej w pustynię nie pójść. Ale nie, to są bogate state'y, bogate rejony. I będzie przy okazji od razu możliwy atak na... Chociaż w sumie, jakbym poszedł w pustynię, to bym dorwał się tutaj. I to ja mógłbym się rozwijać. <clears throat> I tak też zrobimy. Ładne state'y w sumie wzięte. Dobra, weźmy tak. I weźmy troszkę pieniążków jeszcze od nich. Chyba że mogę war repsy. Nie mogę war repsów.
No to 300 pieniążków, niestety dużo Osmanie zyskają, ale teraz ja zyskuję coraz więcej. I jest potężna Hisn Kayfa, która ma bunty 24 tysiące Gruzinów, którzy nie wiadomo jak się mnożą tak szybko, że mają tyle wojska i tak dalej, do buntowania się. Dlatego do zobaczenia w kolejnym odcinku z Europa Universalis 4, mam nadzieję, że wam się spodobał. No i troszkę czasu, troszkę przerwy będę potrzebował pomiędzy podbojami, dlatego może minąć trochę lat. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa!